OderwanyTV przedstawia wszystkie ciekawostki.
Columbo.
Szósty odcinek drugiego sezonu. Zszywanie zbrodni. Premiera miała miejsce 11 lutego 1973 roku. Zanim zaczniemy mówić o ciekawostkach, przypomnijmy sobie na szybko, o co chodziło w tamtym odcinku. Szanowany kardiolog planuje zabić kolegę na stole operacyjnym, zszywając jedną z jego zastawek serca rozpuszczającymi się szwami po tym, jak para nie zgadza się co do publikacji nowych badań. Później, podczas operacji, dowiaduje się, że jedna z jego pielęgniarek natknęła się na szwy, których planuje użyć. Obawiając się, że zdemaskuje go przed Kalifornijską Radą Lekarską, zabija ją. Jak już sobie przypomnieliśmy, o co chodziło, przechodzimy do sedna. Zapraszam do słuchania.
Ten odcinek oznacza rzadki moment, w którym porucznik Peter Falk okazał gniew wobec podejrzanego Leonarda Nimoya. Partnerka Leonarda Nimoya z serialu Star Trek z 66 oraz żona twórcy tego serialu, Gene'a Roddenberry'ego, Majel Barrett użyczyła głosu w szpitalnym ogłoszeniu. Zarówno Nimoy, jak i Barrett podkładali głosy w Star Trek The Animated Series w 2003. Aktualizacja. Na dzień wrzucenia tego odcinka pani Nina Talbot nadal żyje i jest jedyną żyjącą osobą z czołowej dziewiątki aktorów tego odcinka. Pokój operacyjny o unikalnym kształcie, z oknami obserwacyjnymi powyżej, był również używany jako laboratorium Beauty Mark w uroczy, ale zabójczy z 73. Peter Falk i Anne Francis dzielą urodziny 16 września, lecz dzielą ich 3 lata różnicy. Francis urodziła się w Ossining w stanie Nowy Jork w latach 30., a Falk, który dorastał w Ossining po urodzeniu się w Nowym Jorku, w 27. Ujęcie z góry pokoju operacyjnego zostało wykorzystane ponownie w sekwencji tytułowej serialu telewizyjnego Człowiek za 6 milionów dolarów. Anne Francis jest jedną z 9 aktorów, którzy zagrali ofiarę morderstwa w jednym odcinku i nie ofiarę w innym. W Krótki Bezpiecznik, w 72 jest nieofiarą. Pozostali to James Gregory, który gra ofiarę w Krótki Bezpiecznik i nieofiarę w najbardziej kluczowej grze w 72. Leslie Nielsen, który gra ofiarę w Kryzys Tożsamości w 75 i jest nieofiarą w Dama w oczekiwaniu w 71. Tim O'Connor, który gra ofiarę w Morderstwo w starym stylu w 76 i jest nieofiarą w Podwójny szok w 73.
Ida Lupino, która gra ofiarę w Łabędzi śpiew w 74. i jest nieofiarą w Krótki bezpiecznik. Cyril Book, który gra ofiarę w Sprawa morderstwa z wysokim IQ BEBSK w 77. i nieofiarę w Łabędzi śpiew. John Denner, który gra ofiarę w Ostatni salet dla Komandora w 76. i nieofiarę w Łabędzi śpiew. Gene Stockwell, który gra ofiarę w Najbardziej kluczowa gra w 72. i nieofiarę w Niespokojne wody w 75. Stephen Elliott, który gra ofiarę w Śmiertelny stan umysłu w 75. i nieofiarę w Columbo Wielkie oszustwa w 89. Ten odcinek dzieli tytuł Zszywanie w zbrodni, w którym Anne Francis, pielęgniarka Sharon Martin, wystąpiła. Scena na placu zabaw zawiera 4-sekundowy klip dźwiękowy z tłem dzieci bawiących się. Klip jest odtwarzany w pętli przez całą scenę i wyróżnia się ze względu na swoją krótką długość. Operacja serca jest stosunkowo dobrze przedstawiona, aż do momentu, gdy chirurg mówi jest cały twój, co ujawnia wiele nieścisłości w szyciu klatki piersiowej, obsłudze rurki dotchawiczej i zdejmowaniu ochrony osobistej. Dr Hart jest wielokrotnie wywoływany przez system PA w tym odcinku, którego fabuła dotyczy chirurgów sercowych i operacji. Aneta Corsot, która gra pielęgniarkę Morgan, wcześniej grała nauczycielkę Miss Crump w program Andy'ego Griffitha. Will Geer, który gra dr Hidemanna, grał dziadka w serialu telewizyjnym Waltonowie. Nite Talbot, która grała Marcie Dolten, miała powtarzającą się rolę Maryi, rosyjskiej szpieg, która zwykle współpracowała z Hoganem, aby przechytrzyć Niemców, w serialu telewizyjnym Bohaterowie Hogana. Odcinek Zszywanie zbrodni z drugiego sezonu serialu to fascynująca opowieść o przestępstwie i manipulacji w środowisku medycznym. Reżyseria, scenariusz i występy aktorskie w tym odcinku są godne uwagi, ale nie obyło się bez pewnych niedociągnięć. Fabuła odcinka koncentruje się na doktorze Barrym Mayfieldzie, w tej roli Leonard Nimoy, renomowanym kardiologu, który planuje zamordować swojego współpracownika, dr Hidemanna, podczas operacji serca. Mayfield, niezadowolony z różnic w podejściu do publikacji badań, postanawia zabić Hidemanna, używając szwów, które są rozpuszczalne i mają nieodwracalne skutki. W trakcie przygotowań do przestępstwa Mayfield dowiaduje się, że pielęgniarka, która odkryła jego plan, może zagrozić jego tajemnicy. Aby uniknąć ujawnienia, Mayfield decyduje się na kolejny mord, tym razem na pielęgniarce. Scenariusz odcinka jest klasycznie zawirowany, oferując widzowi misternie skonstruowaną intrygę, w której kluczowe są detale.
Mayfield, jako postać, jest skonstruowany jako zimny, wyrachowany profesjonalista, co jest doskonale odzwierciedlone w jego grze aktorskiej. Nimoy, znany przede wszystkim z roli Spocka w Star Treku, prezentuje tutaj bardziej mroczną i skomplikowaną stronę swojego talentu, co czyni jego występ intrygującym i autentycznym. W odcinku pojawia się również Anne Francis jako Marcia Dolten, która dostarcza solidnego wsparcia aktorskiego, a jej rola pielęgniarki jest dobrze skonstruowana i istotna dla rozwoju fabuły. Francis, znana z wcześniejszych ról, wnosi do postaci głębię i przekonanie, które wzbogacają narrację. Ciekawostki związane z odcinkiem są interesujące. Rzadki moment gniewu Columbo, grany przez Petera Falka, w stosunku do podejrzanego, to jeden z punktów kulminacyjnych odcinka. Użycie głosu Majel Barrett w szpitalnym ogłoszeniu dodaje smaczku dla fanów Star Treka, gdzie Barrett była stałym elementem. Ponadto, pojawiające się w odcinku ujęcia operacyjne były wykorzystywane również w innych produkcjach, takich jak Człowiek za 6 milionów dolarów. Mimo że odcinek jest dobrze napisany, zawiera pewne błędy, które mogą wpłynąć na odbiór. Przykładowo, niedokładności w scenach operacyjnych, takie jak zmieniające się położenie przedmiotów na biurku czy błędy w przedstawieniu techniki chirurgicznej, są zauważalne. Drobne nieścisłości, takie jak zmiana położenia cygara porucznika czy różnice w poziomie wody nalewanej przez postać, mogą odciągnąć uwagę od głównej fabuły. Ponadto, niektóre błędy faktograficzne, jak niewłaściwe użycie sprzętu medycznego, mogą wprowadzać zamieszanie w kontekście realizmu operacji. Ostatecznie, Zszywanie zbrodni jest odcinkiem, który prezentuje silną narrację i dobrze zbudowaną intrygę, choć z pewnymi niedociągnięciami technicznymi i błędami faktograficznymi. Jako całość oferuje jednak solidne widowisko, które łączy dramatyzm i inteligentne śledztwo porucznika. W skali od 1 do 10 oceniłbym ten odcinek na 8. Jest to mocny przykład klasycznego stylu serialu, który potrafi utrzymać napięcie i zaangażowanie widza, mimo drobnych niedociągnięć. Dzięki, to już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało.